Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie w kolejnym dniu naszych rekolekcji, naszych rozważań, naszego wspólnego wędrowania na drodze wiary w tym Wielkim Poście. Jest to czas, kiedy każdy z nas musi zastanowić się nad swoją wiarą, nad tym, co jest ważne w życiu. I w tym wszystkim Słowo Boże nas prowadzi. Duch Boży nieustannie jest w Kościele, i prowadzi nas do tego, abyśmy odkrywali na nowo naszą wiarę, abyśmy odkrywali na nowo naszego ducha, abyśmy oczyszczali nasze serce z tego, co obciąża nas każdego dnia. W dzisiejszym dniu Kościół nam proponuje do rozważenia słowa z Ewangelii według świętego Jana. Dlatego pozwólcie, że przeczytam te. Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego. I rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten. A inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów. A dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znowu faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to jest prorok. Na to dali mu taką odpowiedź: cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać? I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon.
Ten fragment Ewangelii opisuje piękne spotkanie człowieka i Jezusa Chrystusa. Ale pragnę zwrócić uwagę na ciekawy rozwój wydarzeń opisany w tej Ewangelii, bo dzisiejsza Ewangelia ma pewne etapy i te etapy składają się również na dojrzewanie w wierze. Dla nas wszystkich są pewną lekcją. I tak pierwszy etap w tej historii to jest spotkanie Jezusa z niewidomym człowiekiem. Zauważmy, że ten człowiek nie prosił Jezusa o uzdrowienie, że ten człowiek praktycznie nie wiedział, co ma powiedzieć Jezusowi. A to Jezus, widząc tego człowieka, podchodzi do niego i czyni cud. Drugi etap to sąsiedzi, którzy zobaczyli uzdrowionego człowieka. Zobaczyli, że ten człowiek jest już zdrowy. Jak to się stało? Zaczęli dochodzić, pytać. Ten człowiek niewidomy od urodzenia, który teraz widzi, stara się wytłumaczyć, tak jak umie, co się stało tak naprawdę. Że to Jezus uczynił błoto, nałożył mu na oczy, kazał mu się przemyć w sadzawce Siloam i nagle odzyskał wzrok. Sam nie wiedział, co to znaczy do końca. Następny etap, trzeci, to spotkanie z faryzeuszami. Faryzeusze nie mieli dobrych zamiarów ani względem tego człowieka, ani Jezusa. Byli przeciwnikami Jezusa. Szukali powodu, ażeby go oskarżyć. I tego człowieka wypytywali, jak to się stało. Ten człowiek po raz kolejny opowiada historię, która go spotkała. Historię uzdrowienia przez Jezusa, ale nie wierzą mu. Mało tego, zaczynają szkalować Jezusa. Ten człowiek jest grzesznikiem, bo nie przestrzega szabatu. Ten człowiek na pewno nie pochodzi od Boga. Ale nasz niewidomy od urodzenia myśli inaczej. Ten człowiek zaczyna wierzyć. Ten człowiek ze swojego już osobistego doświadczenia spotkania z Jezusem rodzi w sobie wiarę. Bo zaczyna zadawać pytania faryzeuszom. Wy nie wiecie, skąd ten człowiek pochodzi, a on otworzył mi oczy. To jest prorok.
I czwarty etap to kolejne spotkanie z Jezusem tego niewidomego człowieka. Ale to spotkanie jest przedziwne. To Jezus odszukał tego człowieka i zadaje mu pytanie, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? Zauważmy, że w całej tej historii dopiero na koniec Jezus zadaje pytanie, czy ty wierzysz? W przypadku innych uzdrowień, które są opisane w Ewangelii, Jezus zadaje pytanie o wiarę przed dokonaniem cudu. Ale w tej sytuacji, w tej historii jest zupełnie inaczej. Te etapy, etapy dochodzenia do wiary, etapy tej historii opisanej w dzisiejszej Ewangelii, moi drodzy, mówią też coś nam o nas samych, o współczesnych katolikach. Bo okazuje się, że przyjmujemy sakramenty święte, czyli przyjmujemy samego Jezusa, spotykamy Jezusa Chrystusa w naszym życiu, ale tak naprawdę nie poznajemy Go do końca. Jezus uzdrawia nas w sakramentach świętych, w sakramencie Chrztu Świętego, pierwszej komunii, w sakramencie pokuty i pojednania, ale my traktujemy to jako element tradycji, element naszej kultury. I to jest pierwszy etap z dzisiejszej Ewangelii. Drugi etap to nasze spotkanie ze środowiskiem, w jakim żyjemy, bo przecież spotykamy się z ludźmi. I prędzej czy później zaczynamy rozmawiać nie tylko o sprawach codziennych, ale także o wierze. Kim jest Bóg? Dlaczego Kościół? I okazuje się, że stykamy się z różnymi opiniami w naszym społeczeństwie. Ludzi, którzy deklarują się jako wierzący, ale często opowiadają, wypowiadają swoje opinie, które są sprzeczne z wiarą, sprzeczne nawet z Ewangelią. I wreszcie spotykamy zło tego świata, trzeci etap. Okazuje się, że doświadczamy cierpienia, nieszczęścia, przeciwności. Ale w tej sytuacji bardzo często ludzie oskarżają Pana Boga o zło. Tak jak faryzeusze mówili o Jezusie, to jest grzesznik. On nie pochodzi od Boga.
Tak samo i nam dzisiaj bardzo łatwo winić Pana Boga o chorobę, winić Pana Boga o pożar, powódź na świecie, o niesprawiedliwość, o głodujące dzieci. Dlaczego Bóg pozwala na to? I to jest trzeci etap z dzisiejszej historii. I wreszcie jest czwarty etap. Etap odkrywania swojej wiary osobistej. Niestety niewielu ludzi dochodzi do tego etapu. Jest to bardzo smutne, bo Jezus jest, zmartwychwstały żyje, ale trzeba chcieć Go spotkać. Trzeba chcieć zauważyć, że jest blisko. Tak jak w tym czwartym etapie Jezus przyszedł do niewidomego człowieka już uzdrowionego i zadał mu pytanie, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? Czy ty wierzysz w Mesjasza? Ten człowiek odpowiedział, wierzę, bo miał za sobą długie doświadczenie własnego życia. Czy i my potrafimy odpowiedzieć w różnym momencie naszego życia, tak, wierzę w Ciebie, Jezu, jesteś moim Panem. Na tej drodze odkrywania prawdziwego Boga, swojej wiary, pomagają nam często inni ludzie, pomagają nam różnego rodzaju rekolekcje, wydarzenia. I takim jednym z wydarzeń jest właśnie pielgrzymka piesza na Jasną Górę, kiedy ludzi łączy jeden cel – dotrzeć do Jasnej Góry, do tronu Matki Bożej. Ale często mówimy, że pielgrzymka to są rekolekcje w drodze, dlatego że Jezus kroczy obok nas, dlatego że Jezus mówi do nas. To przez te 13 dni Jezus idzie krok w krok obok każdego pielgrzyma i zadaje mu pytanie, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? To jest ten moment z czwartego etapu dzisiejszej historii Ewangelii. Wielu ludzi odkryło wspaniały i wielki skarb swojej wiary, właśnie wędrując do tronu Matki Bożej, chociaż nie jest to łatwa droga. Ale wielu wybrało się jeszcze raz i kolejny raz, i 10., i 20. raz. I za każdym razem to pytanie, czy ty wierzysz Syna Człowieczego, pomaga im wzrastać, pomaga im odkrywać na nowo przyjaźń z Jezusem Chrystusem.
Moi drodzy, ten piękny czas Wielkiego Postu jest czasem, w którym musimy odpowiedzieć na to właśnie pytanie stawiane w dzisiejszej Ewangelii. Pytanie o to, czy ty, bracie, siostro, czy ja wierzymy w Syna Człowieczego, w Jego zbawczą moc. Moi drodzy, życzę Wam owocnego i dobrego przeżywania Wielkiego Postu i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki, kolejne dni naszych rozważań rekolekcyjnych. Z Panem Bogiem.